I dotąd nosił wielki pęk kluczów za pasem, uwiązany na taśmie ze srebrnym kutasem? Witajcie, kochani. Ciekawe, jakbyście się czuli, gdybym zamiast ręką pomachał wam na powitanie kutasem. Właściwie mogę to uczynić już teraz. Kutas to jedno z tych pięknych słów, które z biegiem stuleci ewoluowało i stało się słowem brzydkim. Jeszcze kilkaset lat temu kutas oznaczał po prostu rodzaj ozdoby. I dlatego, gdyby w okolicach 1680 roku ktoś powiedział, że król Sobieski ma wielkiego kutasa, wcale by nie obraził królewskiego majestatu i nie naraziłby się na ścięcie. Swoją drogą o ukochanej Jana III Sobieskiego, słynnej Marysieńce, można by spokojnie powiedzieć, że gdy męża nie było w pałacu, ona miała wokół siebie mnóstwo kutasów. Przy zasłonach okiennych. Wróćmy jeszcze do pana Tadeusza. Widać, nawet najlepsza klasyczna literatura się starzeje. O czym pomyśli współczesny młody człowiek, czytając w lekturze o srebrnym kutasie? Jak to możliwe, że określenie ozdoby stało się wulgaryzmem? Historycy stosują tu tak zwaną brzytwę Ockhama, czyli zasadę mówiącą, że z reguły najprostsze wyjaśnienie jest tym prawdziwym. Zastanówmy się, co robi ozdobny kutas? Zwisa. A co robi męski organ płciowy? Przez 90, może 99% czasu też zwisa. No i zagadka rozwiązana. Żeby nie powodować zbyt częstego rechotu, słowo kutas często jest zastępowane przez neutralnie kojarzące się słowo chwost. Może to i dobrze, bo nie umiałbym z kamienną twarzą przeczytać dziecku bajki, w której kłapouchy zgubił ogonek z kutasem, na którym była zawiązana kokardka. Zacząłem panem Tadeuszem, więc nim również skończę. Woźny pas mu odwiązał, pas słucki, pas lity, przy którym świecą gęste kutasy jak kity. A może dodać coś od siebie? Od Wilna jadą szlachcice przez mosty. Ich koniom do ziemi zwisają chwosty. I dotąd nosił wielki pęd. I dotąd nosił wielki pęcz. To jest dobry dzień. I dotąd nosił pęk. Mam wylew czy co?
Mamy making offa, tak a propos.